Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, udało się, dotarliśmy do mety Rajdu Dakar Classic dwa tysiące dwadzieścia cztery, z czego jesteśmy nieprawdopodobnie szczęśliwi. Udało się spełnić wielkie marzenie, de facto wiele marzeń. Nie dość, że start w rajdzie Dakar, to, to jeszcze doprowadzenie nie dość, że jednego naszego, to, to, to też Tomkowi i Staszkowi się udało dojechać w świetnym miejscu zresztą. Dwa Porsche dziewięćset dwadzieścia cztery na, na, na metę. W osiemdziesiątym pierwszym roku się nie udało, w tym roku się wreszcie udało. Mamy całą głowę pomysłów, co poprawić w tych samochodach, żeby były jeszcze lepsze. Oczywiście marzymy o tym, żeby tutaj wrócić. Bardzo dziękujemy za zatrzymanie kciuków za nas, za, za samochody. Serdecznie Was pozdrawiam. Na razie, cześć.